Witam wszystkich na kolejnym odcinku. I dzisiaj nowe nabytki. Takie trzy pocztowe. Jeden jakby to był tepler, ale nie wiem co. Gościu mi dorzucił takiego jeszcze. To mówię, wezmę. A tutaj ten młody. Jeszcze z kubyły ma. I ten też widzę z tego roku. Tylko na obrączce z zeszłego. I ten to chyba z zeszłego roku jest. Także takie gołębie sobie wpuścimy do gołębnika od razu. Ale zanim to, to tutaj jednego mam pocztowego, lekko chorego. Tu mu lekarstwo dałem. Powinien wyzdrowieć. I tutaj te trzy z młodym. Nowe poidło ogólnie kupiłem im. I do gołębnika tamtego też. trzy i pół litrowe to jest. Sobie wpuścimy. Tutaj im jeszcze siodełka dorobiłem. Cztery. I taką tą, co mówiłem ostatnio, że mam zrobić jedną belkę. Także mają gdzie siedzieć. No i sobie je wypuścimy. Tak się jakoś otwierało. Trochę dalej, żeby nie wyleciały. Jeszcze przymknę drzwi. Trochę ciemno. Może lekko uchylę. Trzy siwe. O, już poleciał tam. Trochę ciemno, bo jest po dwudziestej pierwszej. Także teraz jest, są czterdzieści dwa gołębie.
Lot pomału się rozrasta. To jeszcze muszę gościowi oddać, bo nie miałem co wziąć. To taką klatkę mi dał. Ogólnie to jeszcze kupiłem im znaczniki. Niebieskie i zielone. Po sto sztuk. Płaciłem po osiem złotych, czyli osiem groszy za sztukę, także bardzo dobra cena. Jeszcze on tu gdzieś siedział, o, tutaj, bo on sobie lubi siedzieć. Tego nawet nie zauważyłem. On dzisiaj jak sobie na dachu siedział, to się tak bardzo ładnie nadmuchał. A samiczka tam siedzi. Właśnie ten jest jakiś taki dziwny, bo pióra niby powinny mu rosnąć, jakby urosnąć już, bo jest, no jest młody, ale już na tyle młody, że no powinny mu wyrosnąć piórka, a tak do końca nie wyrosły, bo są lekkie prześwity. Właśnie widać to. I dziób ma właśnie taki fajny, jak staropolskie albo rzeszowskie jakieś gołębie. Taki niby zmieszany, niby nie. Właśnie nie wiem, co z nim zrobić. Jak kupowałem, to myślałem, że będzie miał piórka, już jak wezmę go jakiś czas u mnie, to urosną mu. A tak się nie stało. Damy mu jeszcze czas. Ostrości coś nie chce łapać, bo jest ciemno. Tata mówił, że będzie brał i w szopie światło. Montował to pociągniemy tutaj też oświetlenie. Także tak to wygląda. Większość pocztowych. Niektóre puszczam, niektóre jeszcze nie. Także siodełka jeszcze i tutaj zamontuję dwa na dole i wystarczy. I tam można nad tą, yy, nad tym wlotem z drewna tutaj, co się do góry go podnosi, to też można zamontować z cztery. I tutaj tak samo. Myślę, że dwa się zmieszczą i tutaj też. Także, że miały gdzie siedzieć. Właśnie tabelka jest o tyle fajnie, że one mogą sobie po środku i jest więcej miejsca, więcej przestrzeni mają. Myślę, żeby to siodełko obniżyć o troszeczkę i to też. Albo gdzie indziej je dać. Choćby tam. Bo tutaj przeszkadza delikatnie.
Także u tych na tyle. Jedzenia też im troszeczkę sypnąłem. Tu im resztki zostały, bo po trochu im daję. Z trasera do szopy dałem tam, żeby się od tego nie zaraził, bo on już lepiej z nim jest. A ten jest, widzicie w jakim stanie. Temu spada to właśnie na dół, będę musiał od spodu jakiś gwózdek dać, żeby to nie zlatywało. No i tutaj zastawiłem mu te przejścia takie, żeby pod spodem się nie chował. Bardzo ładne gołębie. Mają czysto, bo sprzątam im średnio tak dwa razy w tygodniu. Bo mam czas akurat, to się posprząta. Tutaj im tą budkę ściągnąłem, bo tutaj przeszkadzała im. Tu ją położyłem, będę musiał schować, bo papug nie będę miał. A tutaj jeszcze po nich klatka jest. To też za niedługo będę musiał poparować. Także czterdzieści dwa gołębie. Myślę, że z sześćdziesiąt będę miał w tym roku, no jak nie więcej. Wodę też raz dziennie im zmieniam, żeby tutaj wirusy i bakterie się nie rozwijały u nich. Wszystkie weszły. Tutaj na sznurek im wziąłem, jakby się chciało otworzyć czy coś. No nie powinno, ale jakby jakiś drapież, drapieżnik by wszedł, to żeby tu się nie otworzyło. Tak na wszelki wypadek. Bo jak otwieram im, to łapę i wypuszczam przez drzwi. Bo tutaj mam te stare, które by mi pouciekały i te łapane takie z lotów. Obce. Także wiecie jak to jest. Także nowe gołębie, cztery są. Niech sobie siedzą. No i to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia w następnym. Cześć.